Cześć wszystkim. Mam nadzieję, że spędziliście święta w bardzo miłej i rodzinnej atmosferze. Nie chciałam tego robić wczoraj, poczekałam do dzisiaj. Będzie to bardzo długie, ale proszę, żebyście posłuchali mnie do końca. Przygotowałam sobie laptopa, bo nie chcę przekręcić słów, nazwisk, imion, ani nazw organizacji. Ale zacznę po kolei. Zacznę od tego, że od jakiegoś czasu jestem ofiarą hejtu i manipulacji portali plotkarskich. Piszą o mnie w taki sposób, abyście słysząc moje nazwisko mieli od razu negatywne emocje. Ej, moje słowa są wyrywane z kontekstu, moje pojedyncze kafelki stories są wycinane i budowana jest cała historia wokół nich. I chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. W ogóle zaczęłam e, siedzieć w internecie i sobie scrollowałam, w jaki sposób piszą o innych osobach publicznych. I na przykład są takie artykuły: osoba X Y Z widziana z torebką za sto tysięcy, osoba X Y Z pręży swoje smukłe ciało na wakacjach. Tego typu. Są jeszcze paparazzi, którzy robią zdjęcia, ale gdy jest coś o mnie, znowu psioczy, znowu narzeka, znowu płacze, wyrywane właśnie słowa z kontekstu. I są takie nagłówki, że bez czytania artykułu osoby, którym się codziennie wyświetlam przez ileś tam dni, po prostu myślą sobie: Boże, znowu ta Kubicka, Jezus, jaka ona jest irytująca. Więc ja się nie dziwię, że wiele osób mnie nie lubi. Ja nie walczę tutaj o, o to, abyście mnie wszyscy pokochali, ale chcę, żebyście z chłodną głową naprawdę yy, zastanowili się i może teraz zwrócili uwagę na to, w jaki, w jaki sposób piszą o innych osobach, a w jaki sposób piszą o mnie. To jest zaplanowane, aby zniszczyć moje dobre imię i to, yy, nad czym pracowałam od wielu lat. One, te artykuły nie są nigdy o tym, co robię dobrego. Nie piszą o tym, że regularnie raz w miesiącu wywożę rzeczy do domów samotnych matek, że pomagam fundacjom, że jeżdżę do schronisk, że przekazuję procent podatku, że daję jedzenie bezdomnym, którym widzę na ulicy. A gdy mówię o tym na Instagramie, żeby pokazać Wam, że nie jestem złym człowiekiem, jest, ale po co to robisz? Robisz to na pokaz? Robię to po to, żebyście widzieli też inną stronę mnie, nie tylko taką, jaka jest przedstawiana w internecie przez media plotkarskie, że jestem po prostu złym człowiekiem. Ja nim nie jestem. Nie jestem zła i nie chcę, abyście wierzyli, że jestem zła.
Kilka lat temu odmówiłam udzielania wywiadów. Powiedziałam to głośno, gdy chodzę na eventy, jest to część mojej pracy, nie rozmawiam z dziennikarzami. Gdy piszą do mnie na Instagramie prywatne wiadomości, czy mogłabym powiedzieć swoje zdanie na temat, co zrobiła inna influencerka i szukają sensacji, ja im nie odpisuję. Przestałam to robić. Kiedyś byłam młodsza, naiwna, potrzebowałam tej atencji, myślałam, że bycie na tych portalach jest cool. Dzisiaj jestem zupełnie innego zdania i jedyne, co mi zostało, to mój Instagram, na którym buduję społeczność i relacje z wami i nie chcę tego wyłączać, nie chcę wiecznie mieć wyłączonych komentarzy i odbierać głos osobom, które jednak mnie lubią i wspierają i, i mam z nimi fajne relacje, tylko dlatego, że pojawia się coraz więcej hejterów, nazywajmy to po imieniu. Uważam, że jest to nie fair i wiem, że są takie osoby, które chcą mieć ze mną tą relację. Dlatego, ym, dlatego też używam tego kanału do szerzenia ym, informacji na tematy ważne. I to uważam, że też jest bardzo ważne. Ostatnio y, pokazałam Wam, jak pani dyrektor pewnego banku mnie obraziła. Bank od razu zareagował. Jesteśmy na łączach. Sprawa nie zostaje zostawiona na bok, ponieważ mowa nienawiści i hejt jest, jest czymś bardzo złym. Może w obecnych czasach w naszym kraju nie jest to karane aż tak. Może czasy się zmienią, może prawo się zmieni, ale to poczucie bezkarności, którzy, które mają hejterzy, po prostu powoduje, że on, ich jest coraz więcej. E, także proszę Was, abyście z chłodną głową, gdy czytacie, gdy widzicie jakiś artykuł o mnie albo nagłówek, wiedzieli, że jest to robione specjalnie. Słowa, które usłyszałam od pewnego dziennikarza, ja nie będę tutaj y, rzucać nazwiskami, bo to już zostawiam dla kwestii prawnych, powiedział mi wprost w oczy, że tego pożałuje i to jest po prostu kara. Było użyte słowo kara. To jest kara dla mnie i te wszystkie artykuły, które o mnie są pisane, są po to, aby mnie ukarać, że ja nie chcę z nimi rozmawiać i nie chcę być częścią tej gry. To po pierwsze. Po drugie, teraz moje zdanie na temat złych ludzi. Uważam, że nikt z nas nie rodzi się jako zły człowiek. Uważam, że to, jakimi ludźmi będziemy, gdy będziemy dorośli, jak jesteśmy dziećmi, ma na to gigantyczny wpływ nasze środowisko, osoby, z jakimi się otaczamy, nasi rodzice, wzorce, jakie wynosimy z domu, ale tymi wzorcami nie muszą być tylko i wyłącznie nasi rodzice, mogą to być dziadkowie, ciotki, Przyjaciółki naszych rodziców, które widujemy bardzo często, ale też myślę, moja personalna opinia, że takimi wzorcami mogą być nauczyciele, dyrektorzy szkół. Jednak jako dzieci bardzo dużo czasu spędzaliśmy w szkole i ja mam na przykład super wspomnienia ze szkoły. Myślę, że takim bardzo fajnym wzorcem była moja, moja nauczycielka języka angielskiego, która była również moim wychowawcą. Pani Joasia spowodowała, że pokochałam język angielski, uwielbiałam lekcje z nią i była bardzo ciepłą osobą, jest bardzo ciepłą osobą do dzisiaj na pewno, ale gdy byłam dzieckiem, była bardzo ciepłą dla nas osobą. Bardzo podobało mi się, w jaki sposób rozwiązywała konflikty między dziećmi. I myślę, że to jest bardzo ważne. I taka rola i zawód nauczyciela jest zawodem, który niesie ze sobą pewną odpowiedzialność, bo jednak rodzice, my jako rodzice przekazujemy nasze dzieci, idą do szkoły czy do przedszkola i przez ileś godzin dziennie te dzieci są w tym środowisku i to, w jakim środowisku są, ma gigantyczne znaczenie. Dzieci nie rozróżniają natomiast, co jest fikcją, gdy ktoś działa z premedytacją, one po prostu słuchają i działają i dopiero później analizują, gdy są osobami dorosłymi i wracają wspomnieniami do pewnych sytuacji. Natomiast gdy są dziećmi w danym momencie, dzieci nie analizują. Nie nawiązuję do tematu szkoły nie bez powodu, do nauczycieli i dyrektora. Od jakiegoś czasu pani Grażyna P., która jest dyrektorem, i mam tutaj nazwy, bo nie chcę poprzekręcać, jest dyrektorem samorządowego ogniska baletowego w Białymstoku. Weszłam na Facebook tego ogniska. Tam są bardzo małe dzieci. Pani Agnieszka, pani, pani, przepraszam, pani Grażyna w wolnej chwili wchodzi na mój Facebook, który jest otwarty dla Was, tak jak mój Instagram, i komentuje moje zdjęcia. Yy... Znowu pizdrzenie i mizdrzenie. Idiotka, może się jeszcze rozbierz, będzie lepiej. Pani Grażyna ma w swoim, na swoim Facebooku, jak klikniecie na jej link, szczegóły, że jest dyrektorem właśnie w takim samorządowym ognisku, więc w Białymstoku. Więc każdy z Was może kliknąć na jej profil, na ten komentarz, który napisała u mnie pod postem, zobaczyć, gdzie pracuje I przepraszam, ale ja jako matka, bardzo zmieniła mi się perspektywa. Nie godzę się na to, aby nasze dzieci, moje dziecko wychowywało się w takim środowisku i na pewno nie chciałabym, aby moje dziecko uczęszczało do takiego ogniska, w którym pani dyrektor w wolnej chwili wchodzi na, na Facebook, na, do internetu i po prostu sieje mowę nienawiści. Umówmy się, to jest mowa nienawiści, tak się to zaczyna. Coraz częściej mówi się o dzieciach, które popełniają samobójstwa przez hejt, który e, dzieje się w szkołach. E, po ostatniej sytuacji Niny, która odebrała sobie życie, zagłębiłam się w D M od Was i okazało się, że w Polsce to się bardzo często dzieje. I niestety nauczyciele nie reagują, rodzice tych dzieci, które nękają inne, nie reagują. I ja z tego miejsca chcę powiedzieć stop. Ja wiem, że ja świata nie zbawię, ale nie godzę się na to i będę każdy jeden przypadek pojedynczo rozwiązywać, wywoływać do tablicy, bo pani Grażyna jest odpowiedzialna za dzieci w swoim ognisku. Weszłam również, żeby nie przekręcać, na statut tego ogniska i organem prowadzącym ognisko jest miasto Białystok. Dlatego chciałabym, oznaczam tutaj e, Ministerstwo Edukacji, e, panią minister edukacji, e, prezydenta Białegostoku i chciałabym się spytać, co państwo sądzą na ten temat, że dyrektorka w takiego, takiego ogniska, w którym dzieci, małe dzieci spędzają czas. Co, wy, co, co państwo na to, że ona się w taki sposób zachowuje? Tak jak lekarzem się jest, a nie bywa, tak uważam, że dyrektorem takiej placówki też się jest, a nie bywa. I jest się odpowiedzialnym za dzieci. I skąd te dzieci mają wiedzieć, co jest dobre, a złe, gdy najwyżej postawiona osoba, która odpowiada za to, sieje mowę nienawiści w internecie. A kto wie, jak ona się zachowuje nie w internecie. Ja, y, odkąd zostałam mamą, y, patrzę bardziej na takie sytuacje, bo boję się o to, w jakim środowisku będzie wychowywał się mój syn. I nie chciałabym, żeby miał takie wzorce. Także ja mówię stop. Y, Pani Grażynie, nie godzę się na to, Pani Grażyno, że obraża mnie Pani w internecie i postawiła sobie Pani mój profil za hobby, aby mnie obrażać.
I kto wie, bo może nie tylko mnie pani obraża. Może obraża pani też inne osoby publiczne w internecie. Yy, dlatego nagłaszam tą sprawę i będę nagłaszać yy, każdy jeden przypadek. I będę sprawdzać, gdzie pracujecie i czy odpowiadacie za swoje stanowisko w odpowiedni sposób. Mówię stop. Mam dość tego hejtu, mam dość tego e, opluwania innych ludzi. Coraz młodsze osoby odbierają sobie życie. Ile jeszcze możemy tego znieść? Reagujmy, bo niereagowanie to jest przyzwalanie na hejt.